Witam wszystkich w kolejnym moim vlogu. Akurat skończyłem ładować rozrzutnik, bo teraz już ładuję za stodołą, bo gnój tam sprzed domu już wieziony. Tu wam pokażę, ile jeszcze jest tutaj tego gnoju. No i tam jeszcze jest trochę. Gnoju jest dość dużo, tylko tak go nie widać, bo jest dobrze ubity, tak tegotany. Bo wiadomo, ładowarką się woziło, to ten gnój tak jedno na drugie, jedno na drugie i to tak wiecie. Deszcz później wszystko i to tak usiadło. Ale jest dość zbity, bo cyklopem jest ciężko wyrwać. Jest tu trochę błota, mam nadzieję, że jakiś filmik ogólny jeszcze nagram. Później jeszcze na polu trochę wam opowiem, stanę jeszcze o rozrzutniku i w ogóle. Teraz już jadę, bo czas goni. Telefon sobie ładuję od zapalniczki. Kurde, przyżyłujemy sprzęta. No, ciągnik ma chodzić, kurczę. <laughs> Zwłaszcza ten. No.
Dobra. No to co? Od czego by tu zacząć? Rozrzutnik ten akurat był zakupiony 2 lata temu. Czy rok temu na zimę, dokładnie wam nie powiem, bo już sam nie pamiętam. Został przyprowadzony, przypadkiem wyhaczony został na OLX-ie. Nie był w zbyt dobrym stanie, ale no, pomyśleliśmy, czemu nie. Kupiliśmy sobie i trochę odremontowaliśmy. Zeszło nam oj długo z jego remontem, bo dno wymienialiśmy. Różne takie duperele. No to wiadomo, trzeba było taśmę rozebrać, taśmę wstawić z powrotem, tak jak było wszystko, poskręcać wszystko, no to zeszło. Oczywiście tych górnych nadstawek nie było. Górne nadstawki to my sobie wzięliśmy, dołożyliśmy później, bo po prostu tak padła myśl, czemu by nie, ten gnój może po drodze, akurat tak się będzie więcej ładowało, to nie będzie się roztegotywał ani nic. I słusznie, bo jak widzicie jest dobrze, nic nie ten. Za burty, bo tak to wcześniej za burty leciało, dużo się też nie dało naładować, a teraz już wiadomo więcej. Ramię trochę wezmę, pociągnię, bo się w końcu wykręci. Jak się już wykręci, to może znowu zginąć coś. Już był taki przypadek przy prasowaniu, wykręciło się i to pokrętło wykręciło się chyba kompletnie i wtedy zginęło. Dlatego lepiej dokręcić, bo później znowu zginie i nie będzie wiadomo gdzie. Tak. Rozrzutnik jest chyba polski, z tego co mi się wydaje, Warfamy, ale dokładnie nie powiem. Może wy dokładnie będziecie wiedzieć. Ogólnie był, od nowości chyba był szary. To może ktoś akurat posiada, to może powie w komentarzu. Chętnie ja się też dowiem. Nie wiem, czy dokładnie tyle, ale około chyba 6 ton ma ładowności. Nie chcę mówić nic, bo za dużo też nie wiem. Po dostawieniu chyba tych nadstawek moim zdaniem powinien mieć 7, 8, max 9. To już jest chyba max z takim porządnym czubkiem ładowności to. Jak już dobrze dorypane, ale wiadomo, nie przejdzie o tę listwę i może taśma pierdolnąć, bo nie prze tego tak gnoju. Wszystko stanie. Dlatego ładuję tak w miarę, żeby ino przeszło. Oponki. Oponki były tutaj przednie, z tej i z tamtej strony. Mniejsze były wstawiane nowe. Ze względu na to, że u Bizona nam się już kończyły, więc stąd poszły do Bizona, a tutaj wstawiliśmy nowe, bo kombajn chodzi raz na ruski rok, no to wiecie jak to jest. Nie ma sensu. Rozrzutnik robi więcej.
Oczywiście z tyłu są większe. Z przodu mniejsze, z tyłu większe, tak elegancko. Po dziurach, kurde, ładnie się jeździ. Rozrzutnik, kurde, sobie radzi. Wywozimy gnój. W tamtym roku właśnie było orane. Wywozimy sobie, będzie tutaj kukurydza. Z tego co ja wiem. Akurat pogoda nie jest za ciekawa przez ostatnie u nas dni. Więc ten gnój jak się wywiezie, to przed samym sianiem kukurydzy, przed tym kultywatorowaniem w ogóle, on wsiąknie, a później się wiedzie agregatem, to to się wszystko wymiesza i wiecie sami, jak to będzie. Więc zamiast nawozu takie gnoju akurat może być, bo u nas ogółem jest za dużo tego gnoju. O, dobrze rozrzuca. Przymknę. Jak się nic nie dzieje, to raczej się już nic nie powinno stać. Nic się raczej może nie stanie i mam taką nadzieję. Wcześniej, przed tym rozrzutnikiem, mieliśmy rozrzutnik taki mniejszy do 60. Nie wiem, ile to miało, 3,5 tony. Nie jestem dokładnie pewny. Chyba 3. 3,5. Tak, czy 4. Cholera wie, nie chcę wam mówić. No i takim woziliśmy. Oczywiście New Hollandem, bo te nasze 40, 40, 60 niezbytnio, wiecie, jedna ładuje, a ta druga akurat, kurde, do rozrzutnika, no ale wiecie, tam gdzie błoto, gdzie mokro, no już nie pójdzie, nie ma napędu. Gdzie góra, gdzie ten, no to ciągnik już dusi, nie ma tyle tej mocy, no ale New Hollandem się woziło, akurat mało palił przy takim czymś, to bo tak jak mówiłem w opinii ONH, wtedy to już był drugi vlog, co zdobył duże zainteresowanie.
To naprawdę ciągnik dużo u nas nie pali. Choćby nie wiadomo jak mu ciskał. A oczywiście w moim przypadku, jak to się mówi, młody lubi poszaleć, to naprawdę przy mnie dostaje ostro w D, 4 litery. Pracuje na obrotach dobrych, szybko dość w wielu przypadkach jeżdżę, przyciskam mu dobrze, więc ciągnik naprawdę jest, jak dla mnie, jest godny polecenia, bynajmniej ten. Akurat ten ciągnik, co my posiadamy, bo to, co u nas ten ciągnik przeżywa, to co w moich rękach, to chyba żaden inny by tyle nie wytrzymał. A ten naprawdę. No cóż, trzeba się cieszyć. Jak u nas jest na razie z czego. To jest taka ziemia trochę chyba ręcinę z letko z taką glinką, taka mieszana. Trochę tak, trochę tak. Widać. O, tak, tam zostało sporo już. Dobra. O, ciągnik sobie daje radę spokojnie. Co to taki rozrzutnik dla niego? No i wracając jeszcze do tego, mieliśmy ten mniejszy rozrzutnik, woziło się tym New Hollandem. A wiecie jak to jest? Gnoju u nas do cholery. Bo jest tego bydła, jest tych świni. No jest tego do cholery. Jest koło czego robić. Jest już koło czego się umordować i nerwów napsuć. Że tak powiem. I naprawdę było tego gnoju i jest do tej pory, no jeszcze nawet teraz jest więcej. Wcześniej tam cały ten plac był rozpierdzielony gnojem, ale to Dlatego już wcześniej mieliśmy taką paczkę do gnoju, wrzuciliśmy tym, ale to za każdym razem trzeba było spawać, bo nie wytrzymywało po prostu, nie dawało rady. No teraz się wozi New Hollandem i trochę jest trochę inaczej. Trochę New Hollandem, trochę ładowarką. Tak, zależy co sobie lepiej poradzi w tym błocie, w tym bagnie. Bo wiadomo, New Holland trochę inaczej już. Opony ma wszystko elegancko, w tym turem. Można mu cisnąć w takim błocie, to będzie sobie fruwał. A ładowarka, opony i no może sobie się wyślizgać, poślizgać. Ładowarka jest dobra z takimi oponami akurat na lato, co będę też nagrywał, do słomy, do układania. Naprawdę, to już jest bajka, ale to już w następnych moich vlogach, które oczywiście też będziecie mogli obejrzeć, bo będę się starał jak najwięcej tych prac wszystkich nagrać. A dlaczego? A dlatego, że chciałbym wam po prostu pokazać, jak naprawdę jest na takiej gospodarce, jak ciężko jest, jakie prace się wykonuje, jakie kombinacje, bo tu czasami kombinujemy, co i jak, i ogólnie, nie? Dlatego będzie trochę tego, dość dużo no będzie, nie? Bo to też nie będę robił u siebie, bo oczywiście na gospodarstwa będę robił różnymi innymi ciągnikami. U innych również będę robił, co mam nadzieję, może też na innych ciągnikach. Też inne jeszcze obskoczę, co jeszcze nie jeździłem. Dlatego też będziecie mieli dużo do oglądania. Jeśli będziecie mieli zawsze jakieś pytania czy coś, piszcie w komentarzach. No, oczywiście odpowiem, może raz na jakiś czas zrobię taki pytania od widzów, gdzie będziecie mogli dodatkowe jakieś pytania jeszcze zadawać. No, coś pomyślę nad tym, bo wiecie, za dużo też wam nie mogę opowiedzieć, bo też dużo nie wiem, a mądro głupiego nie chcę udawać tak przed kamerą, bo sami wiecie, no nie jestem nie wiadomo jakim filozofem, czy jakbym tam powiedział, nie chodzę do nie wiadomo jakiej szkoły. Staram się po prostu uczyć w domu jak najwięcej przy takich właśnie pracach. Na błędach się człowiek uczy, więc na błędach najlepiej się człowiek nauczy. Ja w sumie też. Co robić, czego nie robić.
Więc też przy nagrywaniu, więc żeby też o czymś mówił, nie było tak, że jak niektórzy to nagrywają i to jest tak kilka słów, tak przez cały pół filmika, później kolejne kilka słów i znowu Właśnie ja tego zbytnio nie chcę, żeby to u mnie było, bo to naprawdę jak oglądałem niektóre osoby, to kurczę, nie mówię, że ja jestem idealny przy nagrywaniu czy coś, nie chcę się wychwalać, <laughs> żeby coś nie było takiego, bo ja też nie wiadomo co, też dużo nie powiem, ale no chociaż zawsze coś trzeba pomyśleć, coś sobie powtórzyć przed takim vlogiem. Ogólnie ogarnąć sytuację, no żeby tak nie było. No kto co później będzie, ktoś będzie oglądał i wysłuchał. Albo nic. Bo nikt też nic nie mówi. I to jest tak przez większość tego. Przez większość filmików brana i robiona. Dlatego ja zbytnio tego bym nie chciał. Dlatego też może sami coś powiecie, coś będziecie chcieli wiedzieć, cokolwiek. To jest wielki plus dla mnie, dla was też, bo przynajmniej o czymś posłuchacie i w ogóle. Bo akurat też nie będę mówił, żeby nie było, bo wolę sobie na spokojnie tutaj, kurde, ponawracać i w ogóle. Nie chcę, żeby nie było nieprzyjemnej sytuacji.